Witam Państwa bardzo serdecznie, ja jestem kamerzysta i wpadłem na genialny pomysł. Za kamerą znajduje się Adam i Adam, będziesz mi potrzebny w realizacji dzisiejszego odcinka, bo ten pomysł jest naprawdę, naprawdę, naprawdę super, ale ty będziesz głównym aktorem tak naprawdę dzisiaj, bo inaczej bez ciebie ten pomysł po prostu nie, nie jestem w stanie go zrealizować, bo u mnie będzie za dużo cenzurowania i nikt nie uwierzy, że robię to w masce.
No dobra, jaki pomysł?
Ty jesteś śpiochem, nie?
No jestem, jestem.
Lubisz sobie pospać, lubisz sobie pospać nawet dłużej niż wszyscy, ale nigdy chyba nie lunatykowałeś, nie?
Lubię. W sumie jak byłem mały, to lunatykowałem chwilę tylko.
Lunatykowałeś. A na czym polega lunatykowanie?
Tak, chwilę lunatykowałem. No, że w nocy chodzisz w sumie nieświadomie po domu na przykład, albo ogólnie wstajesz z łóżka, no wykonujesz jakieś czynności.
Ale na przykład mógłbyś, bo na filmach tak czasami było, że ktoś wychodził na przykład na poręcz i szedł po poręczy i nie tracił równowagi, rozumiesz, na dachu bloku szedł, zrobić takie...
Mhm. No, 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 no. I teraz oczekujesz ode mnie, że ja będę chodził po jakichś, nie wiem, blokach, po dachu, czymkolwiek? <laughs>
Oczekuję, że będziesz robić niebezpieczne rzeczy, żeby ten film wyszedł.
No dobra. No, dla, na potrzeby filmu zrobimy to.
Dobra, w każdym razie ze mną będzie po prostu ciężko w realizacji, bo ja mam maskę i każdy zorientowałby się po prostu, że y, to nagrywam, ale jeżeli ja wezmę kamerę i będę mówić, no sorry, no nagrywam, bo on lunatykuje, no to oni w to uwierzą. Tak mi się wydaje.
No tak, to, no, no to jest racja akurat, to jest racja.
Niestety Jaszczura i Huberta nie ma, bo dzisiaj nie nocowali u nas, a chcieliśmy zrobić to jak najbardziej autentycznie. Jaszczur w ogóle tutaj nie nocuje, bo jak jesteśmy w Szczecinie, to Jaszczur zawsze siebie śpi, więc po prostu no nie będzie go w dzisiejszym pranku, bo nie mamy jak tego po prostu zrealizować. Ale jeżeli ty jesteś nowy na kanale, to taki sam czerwony przycisk, jaki widzisz na moim paluszku, zostaw tam na dole i dąż do najszybciej rozwijającego się kanału w Polsce. A mi nie pozostaje nic innego, jak zaprosić Państwa do oglądania, bo dzisiaj szykuje się naprawdę, ale to naprawdę gruby prank. Nie dam mi pospać znowu i dodatkowo będziesz... Jak, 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 jak to odmienić?
Mm. Będę luna, lunatykiem? Lunatyką?
Lunatykiem. Dobra, zapraszam Państwa do oglądania.
Lunatykiem.
Tu świnia tak hałasuje?
Świnie, świnie. W kapciach ktoś chodził.
Od kogo zaczynamy? Ty, a co ty masz na plecach w ogóle?
Bańki miałem kozione.
Słuchaj, ja się zaczaję, żeby nagrać to tak, żeby nikt nie zauważył, nie?
No dobra, a co mam zrobić? Przejdę po łóżku może po nim.
Przejdź po łóżku, no.
No, coś dam radę zrobić.
Ja idę się schować.
Adam. Co ty robisz? Adam. Adam. Idź spać. Co ty? Adam. Adam. Co ty robisz? Co się dzieje? Adam. Słyszysz?
Dobra, dawaj Wielka następna.
No, ale jak z nią działamy? Też mam przejść jej po łóżku?
Tak, tylko normalnie wejdź i zapal światło, tak jak gdyby nigdy nic i udawaj, że lunatykujesz. Może się zorientujemy.
Ale Wiolka ma bardzo czuły sen, będę musiał też przewrócić.
No to dawaj, lecisz.
Adam. Adam. Co ty tu robisz? Czemu w ogóle... Adam, co ty robisz? Adam! Co ty w ogóle szukasz w moim pokoju? Adam! Jaja sobie robisz? Ale Adam, co ty odwalasz? Adam!
Stary, tam już brakowała sekunda i ona by weszła i by mnie zauważyła z kamerą. Brakowało normalnie, już drżałem, czaisz, już, już myślałem.
To musisz się lepiej chować.
Ale już byłem pewny, pewny stary, że mnie zobaczy, że stoi z kamerą.
No ale wtedy byś jej powiedział po prostu, że wcześniej zacząłeś nagrywać, bo zauważyłeś, że chodzę i lunatykuję.
No tak będę musiał, tak będę musiał to przedstawić, ale najlepiej, że ja przyjdę z kamerą sam i ich obudzę, że coś się dzieje z Adamem.
Powiesz, że chciałeś mieć potwierdzenie. Chodź, chodźmy jeszcze do Maćka, żeby każdy po prostu zobaczył to w jakiś sposób, że wiesz, że wcześniej już coś się wydarzyło takiego.
Tak, tylko już myślałem, że mnie zauważy i nie będę umiał się wytłumaczyć. Totalnie.
Dałbyś radę. Umiesz coś wymyślić na poczekanie.
No dałbym radę, ale powiem ci, że już mało brakowało, nie? I by, i by, i by poszło to po prostu... Po filmie by było całym.
Ale lecimy dalej.
Tak, teraz ja będę musiał ich poinformować w następnej scenie, bo to stary nie przejdzie z tą kamerą, nie? Z ukrycia. Nie przejdzie po prostu, bo... No jak? Oni będą...
Znaczy no, się po drugim razie, jak już będę ich denerwował, no to chyba zaczną mnie budzić, a jednak lunatyka nie można budzić.
Oni prędzej czy później mnie zobaczą. A to ja powiem, a bez kitu lunatykować, lunatyka nie można budzić.
To jest może być takie właśnie coś, że ty zobaczysz, że ja lunatykuję. Pierwszy raz powiesz, że do ciebie przyszedłem, a później, no wiesz, będziesz miał wytłumaczenie, że nagrywałeś, żeby mi pokazać.
To może ja schowam kamerę u Maćka, żeby było mniejsze prawdopodobieństwo.
No dobra, no to wejdź pierwszy, schowaj kamerę i ja zawijam.
Dobra, na razie nie zapalamy światła. Wejdę na praktycznie pół mroku, schowamy kamerę, ustawię kamerę, żeby było widać wszystko.
Dobra, no.
I zaczynamy.
To lecisz.
Dobra, ustawię kamerę i wychodzę.
Zgaś światło. Wiem, co ty robisz. Idź stąd. Ty dobrze wszystko z głową masz? Idź stąd. Spać mi daj. Jesteś chory na łeb. Światło zgaś. Zgaś to, Mendo.
No to co? Druga część planu, tak?
Lecimy, lecimy, no.
Wbijasz do trenera, le- latasz po salonie i zaczynamy drugą część. Tak mi się wydaje. Ja muszę podejść do niego z kamerą i normalnie powiedzieć, że to udokumentuję, tak?
No dobra. No dobra, to ja będę chodził co jakiś czas, coś przewrócę, jakieś krzesło czy coś i żeby było wiarygodne.
Że nagram całość. No to dawaj, zaczynaj od kuchni, ja idę od razu go budzić. Wstawaj. Trener, wstawaj. Wstawaj, trener. Kamerę wziąłem.
Znowu komentujesz.
Słuchaj, e, wziąłem kamerę, bo chcę nagrać to. Zobacz, co on robi.
Wydaje mi się, że on lunatykuje, stary. Wydaje mi się, że on lunatykuje.
Nie wiem, albo mi się wydaje, albo on tu był już wcześniej.
Stary, ale to nie jest normalne, nie?
Ale to po co tu nagrywasz, nie możesz go budzić?
No właśnie, nie można budzić lunatyka. Może się coś stać, jeżeli się obudzi lunatyka, nie wiedziałeś?
Adam.
No nie budź go, stary.
No ale mi się chce spać.
Stary, on lunatykuje. To jest choroba.
Ale to nie jest normalne. Nigdy mu się nie zdarzyło.
No nie wiem, może z wiekiem ludzie zaczynają lunatykować. Jezu Chryste.
Przecież on zawsze był normalny. Musimy coś z tym zrobić, bo on nie da nam spać.
Ty, stary, ty się przejmujesz tym, że nie możesz spać?
A co nie? Który to mamy godzinę?
Sta- on jest chory. On jest chory, lunatykuje, jeszcze może mu się coś stać, a nie można go budzić.
Ale... Który to mamy godzinę?
Dobra, y, ja idę obudzić resztę, może reszta mi coś pomoże, bo ty to widzę, że masz w dupie wszystko jak zawsze. Co jest, świnka? Teraz świnia zaczęła lunatykować. Wiolka, wstawaj. Wstawaj, Wiolka. O.
Ja już nie śpię, bo mnie ten kretyn obudził.
Ty, właśnie, Wiolka, on lunatykuje. Jest na dole, lunatykuje.
Ha, kręcisz film.
Nie, kręcę film, bo po prostu chcę...
Słucham? Czyli on nie lunatykował! Czy kręcisz film?
Nie, naprawdę, naprawdę lunatykował.
Ale jak zwykle. Jak ja w ogóle się mogłam myśleć, że on nigdy nie lunatykował? Bez kitu! Wynoś się mi stąd! Mam was w dupie.
Serio lunatykuje.
A no i co z tego? To radźcie sami. Taki jesteś mądry.
Nie, naprawdę, pomóż mi, no nagrałem to, jak lunatykuje.
A, aha, a wcześniej jeszcze nagrałeś, jak z nim to ukartowujesz, że ma lunatykować?
Nie, nie.
Tak? Na pewno?
Na pewno mogę ci nawet pokazać karty. Chcesz po, po, pokazać ci kartę?
We... No tak, dawaj.
Dobra, dobra, masz, zobacz. Masz, trzy, cztery.
Ty. No rzeczywiście. Ale Adam nigdy nie lunatykował. No to co my z tym zrobimy? Przecież lunatyków nie można chyba budzić.
No właśnie, no to idź zobaczyć, co się dzieje na dole. Idź zobaczyć, co się ja zaraz zejdę.
A co ma się dziać?
No, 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 no idź zobaczyć to.
Dziać?
Ja zaraz do ciebie zejdę.
A czemu nie idziesz teraz ze mną?
Chwila.
No chodź.
No już, sekunda. Dobrze, że wcześniej podmieniłem karty i usunąłem z tamtej karty wszystko. Znaczy w sensie podmieniłem, już zgrałem pliki na komputer, bo by się zorientowała. Już pomyślałem, że będzie chciała sprawdzać pliki. Dlatego to wcześniej zrobiłem. Mało brakowało, żeby to wyszło, ale jak na razie dobrze nam idzie. Wszystko idzie zgodnie z planem.
Adam. Adam. On sobie żartujecie. Dlaczego on w ogóle tak robi?
Weź mu poduszkę, podusz pod głowę, jaką wali w ścianę.
Adam.
Nie budź go, nie budź go, Wielka, nie budź go. Ja ci mówię serio, że włączyłem kamerę, specjalnie włączyłem kamerę, żeby to nagrać, co się dzieje z Adamem.
Nie, mi ogólnie coś śmierdzi.
Wiolka, masz jakieś nagrane pliki, że nagrywamy film? Nie masz nic, tak?
Ale ty jakbyś chciał, to byś to zatuszował.
W jaki sposób? Ale Wiolka, ja naprawdę się przebudziłem.
Dobra, podaj mi tą poduszkę może.
Dobra, już ci podaję. A ty może byś coś zrobił zamiast spać, co, trener?
Trener, wstawaj! Że on się nie krzyczy, jak ja krzyczę.
Ja idę karzełka obudzić. Weź, trzymaj, trzymaj poduszkę. Pomóż, pomóż Wiolce, trener. Pomóż Wiolce. Karzeł, wstawaj. Wstawaj, Karzeł. Wstawaj, trzeba pomóc. Słyszysz?
Co?
Trzeba po...
Jezu, gościu, co chcesz?
Wstawaj, trzeba pomóc.
Z czym?
Stary, specjalnie włączyłem kamerę, Adam lunatykuje. Chodzi, normalnie wali w ścianą w głowę, stary. Nie można go obudzić.
Głowę, jak on mi tu był, gościu, światło mi zapala.
Dobrze, wstań! Maciek, wstań. Naprawdę potrzebujemy pomocy.
Czego ona się drze?
No już idę. Ubierz się i chodź. No idę, no co mam zrobić, Wiolka?
Może na, na, na po... Słyszysz? Może na pogotowie trzeba zadzwonić.
Dlaczego robisz syf? Będziesz to sprzątał, jak wstaniesz! Co ty bierzesz? Zostaw!
Dobra, Wiolka, nie budź go, bo jak go budzisz, to może mu się coś stać. On jest teraz w fazie lunatykowania. Wiolka, odejdź od niego.
On chciał się podpalić!
On się chciał podpalić, jak on zapalniczkę tylko pod... wziął do ręki.
A skąd wiesz, co by zaraz zrobił? Ty jesteś normalny?
Trener, wstań do cholery!
Daj do cholery!
Adam, wszystko okej? Adam.
Wstawaj!
Adam, obudź się, Adam.
Powiedziałam!
Poczekaj, może jakąś fazę hipnotyczną, bo ci, co hipnotyzują, są w stanie obudzić.
Co? No to dzwoń po hipnozę.
Maciek, idziesz?
Ja krzyczę i on się nie budzi?
No bo jeżeli ktoś lunatykuje, to się nie obudzi tak łatwo. Ma Maciek, no trzeba coś zrobić, no zobacz, on cały chłop cały czas lunatykuje. Dobra, wypuść go może na zewnątrz, wypuść go.
Dobra, ale czego ty krzyczysz?
Wypuść go może, wypuść go może, jak chce iść, to wypuść go.
Ty chyba sobie jaja robisz.
No zobaczymy, co zrobi, no.
Ale on tam...
Zamknij te drzwi, zimno tu jest. Co ty robisz?
Ale on spadnie, czego ty nie rozumiesz? On spadnie!
Jak lunatykujesz, to nie spaniesz.
Ty jesteś normalny.
Wchodzisz mi do pokoju, budzisz mnie, ta się drze...
Jak lunatykujesz, to... No mówię ci.
Pójdzie krok więcej i coś mu się stanie.
Co ty robisz tą ręką?
Chcesz tego? Jeszcze jest, przeziębi się. Człowieku, myśl trochę.
Nie dadzą spać nawet.
Co? Ale to jest powód, żeby budzić wszystkich?
No to jest powód, żeby budzić wszystkich. Chłop jest chory na lu, lu, lu... Nie wiem, jak to nawet nazwać.
Na, na co? Na lunatyfikację, tak?
Nie, nie wiem, jak to nazwać.
Takie głupie słowo.
Adam!
Idź się połóż, albo cię zaniosę do łóżka.
Adam! No zdejmij go stąd!
Zejdź z tego! Czego drzesz japę, Wiolka?
Nie krzycz, czego
Dobra,
Moje!
Idź spać.
weź go to... Nie możemy go obudzić. Dobra, kontrolujcie to, co... Puść go, Wiolka. Kontrolujcie to, co robi. Puść, nic mu się nie stanie. Jak człowiek lunatykuje, to nic mu się nie stanie.
Jak się mu nic nie stanie.
A co ma mu się stać?
A! Aha, to zacznie się czymś, że mu się nic nie stanie.
O, idzie sobie na górę spać teraz, tak?
Nie, nie nabiję sobie.
Już? Możemy iść spać?
Dlaczego na górze? Przecież on nie śpi na górze.
Wszystko? A gdzie śpi? No po co na dół schodzi?
Dobra, dajcie spać ludziom.
Ja nie wiem, co mam zrobić, stary.
No, pójdzie spać już chyba, tak czy nie?
Nie wiem, weź, weź i pogotowie.
Jakie pogotowie, Wiolka?
Na co ona chce pogotowie wzywać?
On jest zwyczajnie chory.
Jaki chory, stary, to jest, to jest normalne.
Dobra, ale no pochodzi sobie i mu przejdzie, tak?
No dobra, ale że...
I położy się spać.
Chodzi po prostu o to, żeby sobie nic nie zrobił.
No ale to chyba jak lunatykuje ktoś, no to raczej nie zrobi sobie nic.
No tak, no ale trzeba to kontrolować w jakimś stopniu, tak?
To se za nim chodź.
A jest,
No to chodzę, chodzę, stary, nie widzisz, że chodzę z kamerą?
To będziesz miał fajny materiał, idź.
jest jakieś tu wyjście na dół.
I co?
Położył się spać.
Ale w moim łóżku, Wiolka.
Trudno. Będziesz z nim spał.
Jak z nim? No nie no, trzeba go obudzić chyba teraz. Teraz chyba można go obudzić.
Nie wiem, ale nie chcę go budzić. I nawet nie próbuj. Już się położył. Niech zaśnie.
Podobno drugi raz się już nie, dwa razy się nie lunatykuje.
Nie wiem, Wiolka, to nie jest normalne, nie? To trzeba będzie, jak się jutro z rana będzie trzeba z nim porozmawiać.
A czy jak to lunatykowanie jest normalne? To jest normalne. Przecież dużo ludzi lunatykuje.
Dużo ludzi lunatykuje?
Nawet ja mam tak, że ogólnie jak się mnie obudzi, co nie? Znaczy, mnie się nie dobudzi, ale ja zrobię na przykład wszystko. Ktoś mnie podniesie, to ja wstanę, ale ja tego na przykład nie pamiętam. Ale nie, że chodzę czy coś, nie? Że tak jak on teraz. Tylko, że jak mnie ktoś obudzi i złapie mnie za rękę i że każe mi wstać, nie? To ja wstanę, ale ja tego na przykład nie pamiętam.
Myślisz, że wszystko okej z nim?
No tak, no przecież ile osób lunatykuje, przecież to jest normalne.
No nie wiem.
Dobra, nie, już u ciebie śpi, daruj mu. Połóż się koło niego.
Dobra, weź, Wiolka, przestań pieprzyć głupoty. Dobra, idź się położyć spać. No ja już pójdę tutaj spać, jak nie mam wyboru, no.
Mm, mm, mm.
Dobra, Wiolka, przestań. Cii, cii, cii. Nie wiadomo, czy nie stoi pod, pod, pod drzwiami.
Myślę, że ona uwierzyła w miarę.
Myślisz, że uwierzyła?
Wszystko okej. No, zamknęła drzwi od pokoju. To co teraz działamy?
Teraz mi się wydaje, że walka z cieniem.
Walka z cieniem na dole?
Nie tutaj, tylko trzeba będzie coś zrobić. W sensie trzeba będzie ich obudzić jakimś hałasem.
To ja wezmę, że niby walka z cieniem i nagle w drzwi uderzę i ty się niby przebudziłeś, szybko idziesz Wiolę znowu obudzić. Nie wyboż. Ja będę cały czas blisko.
Ona chyba nie zaśnie już dzisiaj, wiesz?
Na pewno nie. Nikt już nie zaśnie.
Dobra, ale nie tak szybko, Adam, odczekajmy chwilę. Z dwadzieścia minut. Z dwadzieścia minut odczekajmy, no. Połóż się, że niby śpisz. W razie czego by weszło.
Dobra.
Za dwadzieścia minut zaczynamy. Dobra, chyba możemy zaczynać. Walisz drzwi?
Ja nie wytrzasnę na razie, jeszcze nie uderzyłem.
Jeszcze raz. Oni chyba nie śpią, nie śpią, nie śpią. Ja słyszałem kroki. Dawaj jeszcze raz. Jeszcze raz. Wal drzwiami po prostu. Wiolka, nie śpisz, nie? To zobacz, co się dzieje. Chodź! No chodź, zobaczyć, wstał! Wiolka wstał! Karzeł! No chodźcie! Wstał, znowu wstał! Zobaczcie, co on robi! No nie daje mi spać, no Jezu Chryste, no! No to chodźcie mi pomóc! A nie, wszystko macie w dupie! Co, trener poszedł spać?
Co się stało? Wiesz co? Puść to, bo rozwalisz spokojnie. Wiesz co? Ja przeczytałam przed chwilą, bo...
Adam, ale ty treningu dzisiaj nie masz, to nie, to nie jest salka.
Nie, nie, bo on sobie coś zrobi.
I co, spał i se wstał tak po prostu?
Wstał, wstał, wstał po prostu, no.
Nic, jeszcze mnie będziesz bił?
To są jakieś jaja dzisiaj.
Weźcie się odsuńcie, weźcie się odsuńcie, bo on...
To są jaja, prawda? Co, obudziłeś go i stary z nim, że teraz masz...
Nie!
Powiedziałeś mu o wszystkim i teraz...
Nie! Wiolka, nie!
To jest niemożliwe.
No jeszcze wiem, co, co to jest?
To jest niemożliwe.
Dobra, weź, bo on mnie uderzy jeszcze.
Spać, chłopie!
To jest niemożliwe.
Chodź, Adasiu, patrz.
Połóż go spać.
Tam masz łóżko. Idź se połóż.
Ale czemu w twoim łóżku?
Łóżko. Jezu, byle, byle który, widzę się połóż.
A skąd ja mam wiedzieć, dlaczego on się do mojego łóżka kładzie?
Jezu, no to będzie miał...
Dalej uważasz, że to nie jest kota?
A i zależy, tak?
Nie, nie, proszę.
Mówisz?
Dawaj, wstań, nie.
No co ja mam zrobić, stary?
No połóż się obok niego i śpij.
Ta, no połóż się obok niego. No spałem, no stary wstał i zaczął walić drzwiami.
No to ale już teraz leży, tak?
A czemu ty nie jesteś w piżamie?
No bo jeszcze się nie zdążyłem położyć, Wiolka.
No przecież mówiłeś, że spałeś.
No ale wiedziałem, że się obudzi. Domyślałem się, tak?
Ale ty wcześniej w ogóle wcześniej byłeś w piżamie, mówisz, że spałeś.
No bo się ubrałem.
Ty zawsze w piżamie chodzisz do domu i masz w dupie wszystko.
Dobra, no zrobi trening jutro, po prostu będziesz miał więcej czasu na nagrywki, jak nie będzie robił i tyle.
Kim?
Nie, nie, on musi wrócić do łóżka.
Ale z kim on walczy?
Wracaj do łóżka.
Nie wiem, może księdza tu zaproszę.
A po co ci ksiądz?
Włożyć jakieś egzorcyzmy na nim? Może zadziałają?
Adam.
No może se...
Dobra, ja odpuszczam na chwilę i nie nagrywam tego, bo tu nie ma co nagrywać, to jest przykre, a tego tu...
No dobra, powędruję sobie po chacie i... No w końcu musi usnąć, czy nie?
Adam.
On cały czas.
Znaczy no śpi niby, ale... Ale w końcu musi usiąść na dupie, położyć się.
Ale co ty robisz? Nie, Adam, bo jest zimno. Ja pierdzielę, myśl.
Co on robi?
Jest zimno.
A zamarznie się.
Weź go.
Weź, weź, weź pomóż trener, no co się tak patrzysz?
Wyleczyłaś tą kamerę! Adam, obudź się!
No cię, błagam cię.
Na pewno się obudzi.
Ty nie widzisz, co się dzieje?
A nie...
No co się dzieje? No co mam ci powiedzieć, Wiolka?
Wy, wyjmij klamkę.
On chciał wejść po tych barierkach i on chciał skoczyć.
O.
Ja mam fajny pomysł, zamknijmy go w garderobie.
O. Macie tu może kaftan jakiś bezpieczeństwa, może?
Czekajcie, chyba idzie spać. Tak mi się wydaje, czekajcie. Chyba idzie spać.
Już śpi. Już możemy iść? Chodź.
Może go zwiążę?
No ale co, ja będę tak przez całą noc?
No połóż się obok niego, może będzie spał. Nie wiem, przytul się do niego.
Ma, masz jakiś sznurek?
A co, ty chcesz go związać?
No, wiążę nogi.
Ty. To jest dobre.
No to zwiążcie mu nogi.
Tak? Dobra.
A macie sznurek jakiś?
No właśnie.
Mamy nawet... Ta... Ja go zwiążę.
Ta?
Pilnuj go!
A co je... Ta? A co jeśli zwiążecie mu nogi, on wstanie i się przewróci?
Pilnuj go!
Co wtedy?
Nie wstanie!
Trudno, połamie się najwyżej.
Nie wiem, zwiążcie mu nogi, to będzie dobre. Wszystko okej? Taki przerażony jesteś.
Nigdy się z takim czymś nie spotkałem.
Dobra, ja nie wiem, co mam robić, stary.
Mam.
Taśmą, Wiolka? Wiolka taśmą?
No tak, a czym?
Tam, gdzie ma włosy na nogach?
Dobra, trudno, trochę wyrwie się, ma ich dużo.
O. Ty widzisz, co ona robi?
No dobra, nic mu się nie stanie.
No weź trzymaj mu te nogi.
Poczekaj, poczekaj.
A myślisz, że to pomoże, że on będzie sobie spał?
Ja myślę, że ona go nawet nie zwiąże, zobacz, co ona robi. Ja wyłączam kamerę, stary. No i co, związaliśmy mu te nogi i co dalej?
Leży sztywny, nic więcej nie trzeba chyba, nie?
Mam nadzieję, że już się nie obudzi.
No dobra, to co? Idźcie do pokoi.
W końcu.
Ja idę spać.
Dobra, ja się nim zajmę, a ty idź do mnie spać.
Ale jak się zajmiesz?
Że co? Że jak się nim niby zajmiesz?
Bo wy się nie umiecie nim opiekować. Patrz, co ty w ogóle odwalasz. To się wszystko działo przez ciebie.
Nie, Wiolka, idziesz do swojego pokoju, ja zostaję tutaj.
Dobra, ale to jest mój kuzyn. Ja wiem najlepiej, jak się chyba nim zająć, tak?
Dobra, niech Wiolka się nim zajmie. No po co, co się będziesz męczył?
Słuchaj, lepiej się wyśpij, wyśpij się straty.
A ty jakieś tylko głupoty same robisz.
Jeszcze ci pokój oddaję.
No.
No.
Co z tego, że to jest twoje łóżko?
I przy ciebie się tylko wali w głowę,
Nieważne, ale...
Na pewno Wiolka?
krzywdę sobie zaraz zrobię, nic więc. Tak jak coś, to cię obudzę, daleko nie będziesz.
To może zostanę z tobą, Wiolka, co?
Co będziecie?
A może jak chcesz?
Co, będziesz siedział, obserwował go, jak leży, tak?
Możesz siedzieć tutaj na kanapie. Już ja cię nie wyganiam, co nie? To zależy od ciebie.
To połóżcie się we trójkę.
Dobra, ja tutaj, ja, ja i tak nie zasnę.
Dobra, pilnujcie go, ja idę.
Jak będzie mi się chciało iść spać, Wiolka, to pójdę spać.
Misia mu może dajcie.
Na pewno się nie chcesz położyć spać?
Nie, poczekam.
Na pewno?
Na pewno. Co mnie tak wyganiasz mnie?
Na pewno. No bo jesteś zmęczony, potem na następny dzień będziesz na... narzekał, że jesteś zmęczony.
Hmm.
Zamknę wam drzwi.
Dziwne, Wiolka, dziwne.
Ja? Ja nigdy, ja jestem normalna.
No. No nie wiem, dziwnie. Podejrzane, że...
Ale co? Aha, no że jestem z kuzynem, z własną rodziną, z rodziną. To nie jest jakiś random dla mnie.
No dobra. Dobra.
Ja się wychowuję z nim od dziecka, więc o co ci chodzi?
Dobra, nieważne. Wiolka, słuchaj, e, zrobiłabyś mi coś do jedzenia? Jak już tak już razem siedzimy? No proszę, no...
No, przepraszam bardzo, masz nóżki? Wiesz, gdzie są schody?
Mam nóżki, ale zrób mi, proszę.
Wiesz, gdzie jest lodówka?
Proszę, Wioluś.
Co tej godzinie trzy razy dziennie ci robię jedzenie.
Wioluś, kochana. Wioluś, Wioluś.
Nie.
No ślub.
A co ty myślisz, że jak będziesz tak do mnie mówił, to ja się skuszę?
Tia. Zrobisz? Zrobisz coś do jedzonka? No proszę.
No, jaką wstanie?
No proszę, no to jak stanie, to cię zawołam. No Wioluś, proszę.
No niech ci będzie, ale sobie o tej godzinie.
No jakąś kanapkę z salami, jakbyś, jakbyś mogła.
A się pytałam, czy chcesz, czy chcesz coś na, do jedzenia przed spaniem. Nie, to nie. I potem w nocy chcesz jeść.
Stary, nie wiem, co masz dalej zrobić. Mamy chwilę, żeby się zastanowić.
Ja zacznę, stu, sturlam się z łóżka i będę delikatnie się czołgał do drzwi.
Ty to ja zejdę do niej i powiem, że nie wiem, jakim cudem się rozplątałeś, że zszedłem na sekundę do kibla. I że nie wiem, jakim cudem, tylko będziesz musiał czymś to przeciąć.
Dobra, jest otwieracz do wina, dam radę.
Dasz radę?
Dam radę.
Dobra, to ja idę do niej i że niby jestem w toalecie i powiem, no przecież Adam śpi i tyle. I pewnie, pe, pewnie się nie, nie, nie rozplątał. Dobra.
Przez ten czas to ja prawie naprawdę zasnąłem.
Ty, e, a słuchaj, i, i co chcesz zrobić dalej?
No zobaczymy, trzeba zrobić coś, że wychodzę na dwór. A teraz, że wyjdę. Coś trzeba takiego mocniejszego.
Na dwór, nie?
Trzeba wziąć teraz moje umiejętności kaskaderskie włączyć.
Co tam, Karzełek, jesz? Czemu nie śpisz? Trener już śpi.
A co ty tu robisz?
Sobie siedzę.
Co ja tu robię?
Zostawiłeś go?
No dlaczego go zostawiłeś?
No zostawiłem go, bo no nic mu się nie stanie, no Jezu, Wiolka przesadza.
Jak się mu nic stanie, on lunatykuje, a ty go zostawiasz na górze? Jak on może ma związane nogi.
Przesadza.
Coś się stanie, cokolwiek, będzie twoją winą.
Ramon, tu idę.
Ty będziesz miał go na sumieniu, powiedziałam. Jesteś chory, że go kurczę zostawisz natychmiast do góry!
No, Wiolka! Wiolka, on wyszedł właśnie.
Jak to? No nie, co ty się patrzy w tą kamerę?
Chodź tu do pomóż.
Nie! Stanie! Jak mogłeś go zostawić?
Idź do domu, zimno jest.
Jak mogłeś go zostawić? Nie, nie kładź się tutaj.
Co ty robisz, chłopie? Tu jest zimno.
Nie kładź się tutaj. No podaj coś!
No dobra, przecież nic mu się nie stanie, zaraz go wciągniemy, spokojnie.
No to połóż!
Ale jak on się...
Trener, natychmiast chodź!
Jak on się rozplątał? Powiedz mi, jak on się rozplątał.
Ła. Co ja mam z nim zrobić?
Nie wiem, przecież on się przeziębi, no!
Mi zimno w stopy jest.
On miał bańki robione, idź po ten koc!
No dobra, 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 zostawmy go na chwilę, weźmy, zastanówmy się, co zrobić.
Ty jesteś normalny? Trener, pomóż!
Na sekundę.
Trener! Trener, wstań! No wstań, trener! Trener, wstań!
Nie będę za oknem czemu?
Dupie masz. No wejdź, Adam, kurwa, ja chcę spać.
Dobra, ważne, że jest w domu, ważne, że jest w domu.
Czemu on się to splątał?
Dobra.
Świniak.
Niech śpi. Niech śpi, zostawcie go tu, on chce spać.
Już po co robię?
Świniak, masz go pilnować, żeby on nigdzie nie poszedł, rozumiesz? Pilnuj.
Dobra, ee...
Na pewno ktokolwiek bardziej go dopilnuje, ta, ta świnia, niż ty. Bo to wszystko przez ciebie, przez ciebie wszystko!
Dobra, Wiolka, nie popychaj mnie. Ała! Jezu Chryste, Wiolka!
Mam cię w dupie. O mało sobie nie zrobił krzywdy, o mało stamtąd nie spadł.
Ka.
Coś tu się stanie, cokolwiek!
Dobra, Wiolka.
No bo niech se leży na tej podłodze. Przykryj go kocem.
Czekaj, przykryję go chociaż.
Dobra.
Czemu jest na podłodze?
Jezu.
Żryj tą kanapkę, taki byłeś głodny? Idź jedz tą kanapkę! Nie, znowu zaczyna!
Dobra, trener go przypilnuje. Trener go przypilnuje. Trener, przypilnuj go, tak?
Nie, on ma w dupie! No i co teraz z nim? Jaki masz plan?
Ja, ja go popilnuję i tak już nie został.
Popilnujesz go?
Popilnuję, co będę.
To może popilnujemy go na zmianę, jutro po prostu coś wymyślimy.
Dobrze, że to nagrywasz, bo pewnie by jutrzejszego dnia nie uwierzył w ogóle.
No dobra. No. A może, a może słuchaj, zamkniemy go w pralni. Przystawimy tam drzwi, on nie będzie w stanie wyjść.
Dobra, to ewentualnie jakby coś jeszcze, jakby jeszcze wstał, tak? To możemy tak zrobić. Dobra, chodźmy spać. Już teraz serio chodźmy spać. Ty, trener, po prostu przypilnuj, obudź po prostu Wiolę.
Ale ja teraz nie zasnę.
Obudzisz Wiolę za dwie trzy godziny. Idź się połóż Wiola na dwie trzy godziny i zrobimy warty, tak?
Ja teraz nie zasnę, jak ja wiem, że on może w każdej chwili wstać.
Ale spokojnie, ja sobie film obejrzę i będę go pilnował.
Słyszysz? To jak ja mam zasnąć?
No dobra, no nie wiem, no. Dobra, Wiolka, dwie trzy godzinki i zmiana, tak?
Tylko pilnuj go, powiedziałam.
Ja i tak nie zasnę.
Dobra.
Próbuj, niech coś mu się stanie. Próbuj tylko, a zabiję cię. Rozumiesz? Zabiję cię, poćwiartuję cię.
No już włączyłem.
Stary, on zasnął. Bo miał mnie pilnować, a zasnął.
Już? Już?
Zasnął, no nie wiem ile minęło do tej pory, piętnaście dwadzieścia minut, on zasnął.
Stary, mam zajebisty pomysł, jak zakończysz ten film.
No, czekam.
Wychodzisz na ulicę i będziesz szedł po ulicy na bosaka.
Ale jak w międzyczasie zrobić, żeby oni się obudzili?
No to ja ich obudzę, że gdzie jest, gdzie jest Adam.
Aha, dobra. I, i co, nagle drzwi będą otwarte od domu i oni wszyscy wbiegną.
No tak.
Dobra.
I na ulicę. Leć już na ulicę.
I mam na boso po ulicy chodzić?
No to weź sobie buty, ale potem wyrzuć krzaki od razu, jak będziemy będziesz nas widzieć. Wyrzuć krzaki buty.
Specjalnie dla was. Dla was.
Gdzie jest... Gdzie jest Adam?
Na dole.
No nie ma go na dole. No nie ma go na dole, no Wiolka.
Jak nie ma go na dole? Mieliśmy go pilnować!
Ja go miałem pilnować, Wiolka? Ja?
Dałeś trenerowi zadanie.
Ja dałem?
Tak, ty dałeś?
Co, wszyscy się na to zgodziliśmy, Wiolka. Wszyscy się na to nie zgodziliśmy, więc nie rzucaj na mnie winy.
Ja tego nie chciałam. Zgodziłam się to ty.
Dobra, nie ma Adama. No,
Jaja sobie robisz? Wstawaj!
Mua.
Gdzie jest Adam?
no ja, ja nie wiem.
Gdzie jest Adam, powiedziałam.
Przestał tu.
Zasnąłeś od razu. Czemu jest tak zimno?
Drzwi są otwarte. Dobra, e, ubieraj buty, lecimy zobaczyć, co się dzieje z Adamem. Ubieraj buty.
No ubieram się!
Ubieraj się, trener! Ubieraj się, trener! Wstawaj, ubieraj się, Adam wyszedł! Tak mi się wydaje, że wyszedł.
A kto by inny otworzył drzwi? Co, świnia wyszła?
Tu, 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 tu jest.
Adam! Adam! Obudź się! To już jest chore, Adam! No, co ja mam zrobić?
Liście mu daj. Może się...
Adam! Obudź się! Ty się śmiejesz?
Ojej, sprankowani zostaliście.
<laughs>
Jaki prank! Jak pranka!
Ojej, ojej, ojej!
I ce, i ce...
Ja wiedziałam!
Nie! Nie! Wio... Ła! Ła!
Tak więc, drodzy widzowie, dziękuję wam za oglądanie odcinka.
Wiedziałam! Wiedziałam, że to jest prank!
Taki sam czerwony przycisk zostawcie tam na dole i widzimy się w kolejnym odcinku.
Nie zostawiajcie!
Cześć!